Wyszła o dwudziestej pierwszej czterdzieści siedem dokładnie, ubrana tak, jakby polowała na bogów, a nie tańczyła z obcymi. Jej obcasy stukały po parkiecie jak strzały z pistoletu. Stałem przy oknie, ręce skrzyżowane, patrząc, jak wychodzi z taką pewnością siebie, jaką ma tylko ktoś ślepy na konsekwencje. Ostrzegam cię, powiedziałem. Jeśli pójdziesz na tę imprezę, nie wracaj tu myśląc, że to dom. Odwróciła się, ręka na kłamce, oczy znudzone. Kim ty kurwa jesteś, żeby mi mówić, co mam robić? Powiedziała, uśmiechając się pogardliwie, jakby byłem żartem. Jestem wolną kobietą. Mogę robić, co chcę. Powiedziała to tak, jakby to była władza, ale władza bez przewidywania to zapałka w huraganie. Wyszła. Poznaliśmy się, kiedy jeszcze budowała siebie, zanim pojawiły się rzęsy, perfumy i starannie dobrani przyjaciele. Wtedy jej śmiech był prawdziwy i jej przeprosiny też. Nie byłem idealny, ale byłem obecny. Dałem jej ciszę, której twierdziła, że pragnie, przestrzeń, by być zrozumianą zamiast osądzaną. Mieliśmy małe tradycje, kawę o północy, niedzielne przejażdżki bez celu. Była kiedyś miłość, głęboka, uparta miłość, ale miłość taka jest wrażliwa. A ona przestała chcieć być wrażliwa. Zaczęła więc występować zamiast tego dla przyjaciół, dla uwagi, dla cyfrowych oklasków. Noce stawały się dłuższe, jej wiadomości krótsze. Przestała mówić dobranoc. To była pierwsza czerwona flaga. Niegłośna, niegniewna, tylko nieobecność. Powinienem był zobaczyć to wcześniej. Zdrada nie była imprezą. To było to, co było przedtem. Kłamstwa, zmienione hasła, nagła cisza, kiedy wchodziłem do pokojów, sposób, w jaki jej telefon żył w trybie nie przeszkadzać, ale świecił, kiedy myślała, że nie patrzę. Pewnej nocy otworzyłem jej laptopa. Zostawiła pocztę zalogowaną, nie z nieuwagi, po prostu przekonana, że nie zajrzę. I tam było wątek wiadomości z nim. Zdjęcia, klip audio z jej szeptem czegoś, czego nigdy nie miałem usłyszeć. Jest nudny, ale stabilny. Potrzebuję stabilnego, dopóki nie przestanę. Przeczytałem tę linijkę dwa razy. Potem przeczytałem ją znowu. I nie rozgniewałem się. Nie od razu. To mnie przestraszyło. Stałem się metodyczny. Krok pierwszy. Dokumentacja. Zduplikowałem jej telefon. Stara sztuczka oprogramowania z moich dni w I T. Zapisałem wszystko, wiadomości, zdjęcia, nawet notatki głosowe. Cyfrowa mapa każdej kłamstwa. Krok drugi. Timing.
Nie skonfrontowałem jej. Tego by się spodziewała. Sceny, podniesionych głosów, może nawet przebaczenia, gdyby wystarczająco mocno płakała. Nie, dałem jej spokój. Udawałem, że nic się nie zmieniło. Grałem troskliwego męża. Tymczasem zamykałem wspólne konta. Otwierałem nowe tylko na moje imię. Rozmawiałem z prawnikiem po cichu, ostrożnie. Dowiedziałem się o prawach dotyczących majątku małżeńskiego, cyfrowej niewierności i jak sędziowie patrzą na dowody. Krok trzeci. Cierpliwość. Czekałem. Czekałem na właściwy moment i impreza. To był prezent. Dokonała wyboru, nie tylko pójścia, ale upokorzenia mnie w swoim wyjściu. To był jej błąd. Impreza była w lofcie w centrum. Głośna, pretensjonalna, dokładnie w jej stylu. Nie poszedłem. Nie musiałem. Miałem wszystko, czego potrzebowałem. Podczas gdy ona pijana tańczyła w ramionach kogoś innego, ja miałem ślusarza, który wymienił wszystkie zamki. Jej ubrania już spakowane. Jej makijaż, buty, te przypadkowe śmieci, które kochała, zniknęły. Nie wyrzucone, oddane. To było ważne. Nie chciałem, żeby cokolwiek jej pozostało. Jej klucz nie działał. Jej kod nie działał. Kamery wiedziały numer, który wybrała, kiedy stała na ganku o trzeciej siedemnaście nad ranem. Tusz spływający, głos drżący, nawet nie zadzwoniło. Zablokowałem ją. Patrzyłem z okna na górze. Krzyczała w noc. Kopała w drzwi, płakała w końcu. Wtedy poszedłem spać. Następnego dnia pojawiła się w mojej pracy. Czy ty oszalałeś? Syknęła na parkingu. Nie możesz tego zrobić. Spojrzałem na nią jak na obcą. I była. Ty to zrobiłaś. Podałem jej kopertę. W środku kopia papierów rozwodowych, zdjęcia, transkrypcje, rozbicie każdego wydatku, który wyśledziłem na jej romans, dowody i ostatni element, wydrukowany e-mail od niego zrywania po tym, jak anonimowo wysłałem mu jej logi połączeń, wiadomości z mediów społecznościowych i nasze wideo ślubne. Miał narzeczoną. Okazało się, że zostawił ją, zablokował, spalił jej numer. Wyraz jej twarzy. To była nagroda. Próbowała walczyć, twierdziła o emocjonalnym znęcaniu. Jej prawnik nie był zły, ale mój był lepszy. Wszystko było czyste, udokumentowane, każda wypłata, którą zrobiła na wspólnej karcie na swoje małe randki. Skatalogowane peregani z datami i godzinami. Wystarczająco, by zapewnić, że odeszła z niczym poza imieniem, na które już nie zasługiwała. Wysłała mi S M S A jeszcze raz, tylko jedno słowo. Dlaczego? Nie odpowiedziałem, bo prawda była prosta. Kochałem ją kiedyś. Wystarczająco, by ignorować znaki ostrzegawcze. Wystarczająco, by wierzyć jej kłamstwom. Wystarczająco, by tracić kawałki siebie w nadziei, że ona znajdzie swoje. Ale miłość nie przetrwa pogardy.
A zdrada nie jest raną, jest transformacją. Ona zrobiła ze mnie to precyzyjnego, cierpliwego, zimnego, wolnego. Teraz dom jest znowu cichy. Żadnych śladów perfum, żadnych fantomowych śmiechów, tylko szum ciszy, którego kiedyś się bałem, ale teraz witam. To nie samotność, to spokój, w końcu zdobyty. I jeśli kiedykolwiek odważy się znowu pojawić, nie znajdzie tu niczego. Nie ciepła, nie domu, tylko echo własnych wyborów.